Siemanko, z tej strony Afteras. Dzisiaj będziemy nagrywać Skyblock, a ze mną jest Lasek kropka p l, który się chowa za drzewo.
Siemka.
Okej, tak jak mówiłem, zaczynamy dzisiaj od tego Skyblocka. I ja będę kopał dirt, a ten murzynek będzie kopał drzewo.
Ja. Ty masz czarnego skina, więc się nie odzywaj.
Ja mam tylko maskę. Maska. Ja mam szare włosy. Wrzucę w to jakieś... Wrzucę w to jakieś fajne muzyczkę i będzie dobrze. Żeby nie było takiej ciszy, że Murzyn się nie odzywa.
<laughs>
Murzyn haruje. Murzynie, nie obijaj się. Murzynie, zrób kilof. Ha, ha, ha. Dobra, i to jest serwer tajemniczy.
Yy, a z tych, z tych rzeczy z mojego skyblocka ci zrobić kamienny kilof, bo ja miałem z mojego skyblocka jeszcze.
M C dwa. Dobra, możesz. I ten skyblock nazywa się M C dwa kropka skyblock kropka p l.
Okej, bo... Trzy. Masz. Chodź tu.
Dobra.
Wow, ale żeś to zrobił.
Teraz będziemy na maksa powiększać wyspę, potem zrobimy generator i jakoś tak minie nad tym pięć minut i ja będę kopał, a on będzie się bawił. Patrz, ty, te, ty wtedy zrobisz takie jakieś schody do góry, nie? I tam zrobimy farmę.
Spoko. Gdzie dać moją skrzynkę?
Tutaj gdzieś możesz. Z dom potem zrobimy taki fajny. Ja, zro-, ja zrobię swój, potem ty swój.
Spoko.
O, później, później jeszcze grindery i takie rzeczy tajemnicze. Dobra. Eee, o, tu jest.
Epicko te skrzynki wyglądają. <laughs>
Tak, bardzo ładnie.
No.
Dobra, powiększ.
Może najpierw nieskończone źródełko wody.
Nie. Nieskończone źródełko wody będzie z ładnego em, drewna. Masz tutaj połowę tego, co mam i też stawię.
A ja nie wiem, czy cię słychać na moim filmiku, raczej cię słychać.
No.
O, dobra.
A potem będzie, że e, nagrywamy od nowa.
No, bym musiał zrobić nową wyspę.
No właśnie, więc może to sprawdź.
Nie, jest dobrze.
Jak uważasz?
Gdzie jest lód? O, tu jest lód. Dobra.
<laughs> Jezus.
Daj mi drewienko. A tu jest dwa drewna. Dalej dużo. Ile masz drewna?
Nic.
Naprawdę?
Mm, no mogę sadzon...
Jest tylko Jest...
Mam osiem sadzonek, więc...
Jest tylko sześć dębowych desek. Co ty z tego z...
Posadziłem trzy... Nie wiem, drzewa.
O Jezus Maria. To jest straszne. Dobra. No. I nie ma na nieskończone źródełko, bo to musi być takie ładne.
Drze... Zaraz drzewa wyrosną.
Witam was znowu, ponieważ miałem wjazd na chatę. Wszystko przez...
Z nietoperzem.
Tak.
Ej, y, powiększyć jakieś drzewo mąką?
No możesz, bo by się przydało.
Drzewo. Je, drzewo! Za pierwszym razem drzewo. Jo, drzewo. Albo nie, zróbmy tak. Drzewo, drzewo. Nie, drzewo mi spadło! Drzewo! Głupie drzewo. Głupie małe drzewo.
Dobra, będzie się nam roz, rozra, rozrastała Minecraft.
Drzewo.
Kurde, nie ma F P, będzie tak zwalił. Dobra, w tamtą stronę będzie właśnie, to będę budował.
Masz deski!
Dobra, wrzuć wszystko naraz, a nie sraj tym.
Teraz...
Nie sraj. Nie sraj. Nie kupaj się tu. Nie rób kupy, będziesz zdrowy.
Czemu ty masz y, Aftera z Wita?
Bo ponieważ um, witam wszystkich, ponieważ dlatego, że witam wszystkich.
Witam.
A tak naprawdę dlatego, że chciałem się nazwać Afteras, a nie mogłem.
Witam po, po, po kolejnym wejściu na chatę.
Te sadzonki to żebraki.
Tak, tak. Dobra.
Te sadzonki to żebraki, no.
Trzy.
Jedna mi zjadła dziesięć mączki kostnej.
A, spoko.
I nie urosła. Ten gówniak mały. Tamten zjadła dwa.
Ej, dobra, jak to się robiło? Dobra.
Co ty odwalasz teraz?
No, oczywiście. Aha, wody nie ma, dobra. Aha, deski ja chciałem przecież do tego, do...
Jak tutaj miało być przecież y, źródełko.
Tak, ale ja robię teraz tego. Ah. Mm. Mm. No, mm. No, kobloniar...
O, what?
Kobla, koblarkę, o. Koblarkę.
Generator kobla?
Tak. Wiedziałem od początku, że się nazywa generator kobla.
Ja.
Tylko tak zapomniałem. Deski! Dobra.
Czekaj, aż drzewo urośnie.
Chwilowo to tak postawię. Tak.
Drze... Nie, teraz ja się zabieram za robotę. O, tu masz. Gdzie wiaderko mi dawaj, złodzieju?
Co?
No to wiadro! Kurde, bo ci lawę na łeb wywalę z tego wiaderka.
Jakie mam wiadro jedno.
A ja też mam jedno wiadro, łyso ci, patrz, mam wiadro. Hy? Hy, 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 hy.
To zrób sobie drugiego tego. No Jezus Maria.
Gin.
Gdzieś tutaj obok, jak będzie więcej kobla.
Dawaj mi kobla. A ty mojego kobla u... Co za murzyn. Kobla mi ukradł. Zrobimy lawową windę.
Ta. Aha.
O nie, nie, ginę! A!
Jezu. Dobra. Jak to się robiło?
Co? Jeszcze w dół.
Nie, nie rób tu nic. Nie. Dobra. Tutaj to wleję. Ta.
Masz wiaderko z wodą?
Nie, z lawą. Co to jest? Aha, tak.
Nie umiesz robić, to się nie, nie czepiaj.
<laughs> Ja...
Ale zobaczysz, że będzie dobrze.
<laughs> Tylko ja robię innym sposobem.
No bo twój jest gorszy.
I twój jest gorszy, to dobrze. I teraz dawaj mi kobla.
Ha, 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 ha. Wyjdź.
Kobla mi dawaj.
Wyjdź.
Kobla mi kopa i dawaj kobla.
A ile ty chcesz kobla tego, co?
No, żeby na generator y, kobla. Dużo dawaj mi dwa staki. Nie, że jest tak. Nie, pół staka wystarczy.
Ej, dobra, moje jest chyba takie coś trochę niedopracowane z innego powodu.
No.
Ponieważ jak tutaj postawię pod tym, nie? To to, to, to będzie się spadało, nie?
No. <laughs>
Patrz, a jak, a jak, jak pod, postawię pod tym, nie? To to się będzie...
No.
Mm, to, to się zrobi obsydian chyba, nie?
Nie, daj mi kobla, to ja ci to zrobię.
Tutaj?
No.
Masz mój cały kobel.
<laughs> Dobra. Chyba wystarczy.
Jo, obsydian się zrobi. Obsydian się zrobi. Obsydian się zrobi.
Czekaj. Nie! Czekaj, czekaj, murzyn. A! A, ginę.
Nie, teraz będzie źle.
Dobrze, kopaj to!
No i obsydian!
<laughs> A jo, bo tu powinny być jeszcze dwie kratki.
Ja nie mogę. Dobra, masz tę lawę, to ty teraz zrób generator. Hmm. Rób to, murzynie jeden.
To wykop mi to wszystko.
To sobie wykop, dałem ci tam. Aż mi, aż mi się nawet cała klawiatura zlagowała.
No, tu jest tyle.
O, dobra. No, weź.
Zresztą wo wodę zbierz. Ech.
Ja, wyda ja tam dałem wiaderko, no.
Aj! Zbierz tą wodę.
Dałem ci to wszystko. Murzyń.
No zbieraj, no.
Kurde, ja przez ciebie mi się zlagowało wszystko. O tak dokładnie to klawiatura. Dobra, muszę wbić serwera i wbić. Dlatego... Jezus Maria. Muszę... Dobra, więc zaraz wracam.
Nie, muszę wyłączyć Minecrafta chyba. Dobra, więc znowu robię przerwę chyba muszę, wiesz? Dobra, jestem ponownie po moim, po moich lagach klawiatury. Patrzcie, co tutaj zrobił lasek. Coś dziwnego, jakąś erupcję. Ej, ale wiesz, geniuszu, czemu ta sadzonka nie chce tutaj rosnąć?
Bo...
Bo są tutaj skrzynki. No myślę...
Jak ty ją tam posadziłeś?
Ja tego nie sądzałem tam.
Wow.
Będzie udokumentowane na filmie.
A myślałem, że to jest e, trzy D, a tu pisze C D. <laughs> No, a ja ten...
Aha, dobra, dobra.
Ja tutaj z Afterasem nagrywam filmy, mama. Film. Zrobiłem wszystko. Język polski.
Dobrze, dobrze. Może nie, może nie. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale... Jo, zużyłeś to, co jest bardzo ważne.
Trzy.
No to zużyłeś. Nie będzie można zrobić trawki ładnej.
What?
Nic, nic.
O co się Stefan chodzi?
No, w sensie, że... Tej trawy, to, to coś, to coś, to. To, nie? No to już nie będzie można tego w ogóle...
No.
Lol.
No to czekaj.
Dobra, nieważne.
Odsuń się, odsuń się.
Kopsę to z tego wyjdzie zwyczajny dirt, jakbyś chciał wiedzieć. O!
A.
Event jakiś. Ja idę na event. He, he. Dobra.
Ja też.
Nie, ty tu może nie.
<clears throat> Ha, już jest zapełniony.
No nie. No nie. Demonowaty sondo, soundwave, jak chcesz. Zademontowaty jeden, no. Dobra. Ja tutaj... O, wiem, co nam się przyje tutaj. Takie fajne schodki się zrobi z tego ładnego kobla. Będzie dobrze. Ej, przepalać yy, węglem? Czy zostawić węgiel na ten?
No.
Czy zostawić węgiel na pochodnie?
Na pochodnie lepiej zostaw.
Ale można ten zrobić na... Um, na...
Na ten można, można tymi sobie zrobić z tego, z drewna, pochodnie. Też.
Jo?
No.
Aha, jak chcesz.
Daj mi kobla.
Czekaj. Jak mi się kilof skończy.
A ile masz?
Kobla?
No.
Trzy.
Prawdę?
Mhm, cztery, pięć.
To co ty robiłeś wcześniej?
To. Tutaj. Za tobą. O, kilof mi się skończył. Masz tutaj ci.
I ja nie mogę. Coś mało tak, to, to dobra. Ci pokażę, jak się kopie w ogóle. Obsa mi ci nakopał tak magicznie. Dobra, mam, mam, mam to, co potrzebuję. Dobra, a ty wiesz, co masz teraz robić?
Nie, ja robię drugie piętro.
Czego drugie piętro?
A trzy na dół.
A my nie robimy tego piętra w górę?
W górę też możemy.
Dobra, a w dół to co ty chcesz zrobić? Możemy ten zrobić łowisko w dół możemy zrobić.
Nie wiem, farmę. Okej. Tylko <clears throat> najpierw kobla mi daj.
Jak ja mam dziewięć kobla.
O, kamień. Ja mam już czternaście.
Dobra. Potem zrobimy te takie, wiesz, fajne schodki w górę.
Mhm.
Hehe. Ej, nie. Bije mnie.
Wow.
Weź mi się. Chodź, bo mi się klawiatura rozwaliła.
Co?
No klawiatura mi się rozwaliła. Ale ja zaraz wracam.
Idę.
Ja nie mogę, nie mogę nic zrobić.
Jestem.
Dobra, muszę iść po baterię czy coś w tym stylu. Chyba.
Okej.
Szkoda, że nie. Dobra, zrobimy cięcie na filmiku.
Daj mi tylko ten kilof. Ej, masz coś przy sobie?
Siemanko ponownie i teraz niestety kończymy ten film failem. Będziemy nagrywać drugi. Będziemy już wszystko mieli dobrze. A więc tutaj kłania się Afteras. Nagrywałem dzisiaj z Laskiem. Cześć.
Cześć.